Siedząc samotnie w kawiarni po zwolnieniu z pracy, pielęgniarka znajduje towarzystwo w bezdomnym mężczyźnie. Następnego dnia przyjeżdża po nią limuzyna. Jej życie już nigdy nie będzie takie samo, ale od początku Luiza była skończona. Naprawdę była. Próbowała wszystkiego, by przetrwać w pracy i doszło do punktu, w którym nie mogła już znieść swojego aroganckiego szefa. Powiedziała mu, jaki z niego palant, co spowodowało, że została zwolniona. Teraz martwiła się, jak sobie poradzi z rachunkami, ponieważ od dłuższego czasu żyła od wypłaty do wypłaty. Ech, to trudne, ale nie mam wyboru. Przypomniała sobie, jak mówiła w nowojorskiej kawiarni, żałując swojej sytuacji. Miejsce pracy Luizy znajdowało się kilka budynków dalej i często chodziła tam do pracy. Stały tam słomiane krzesła i okrągłe szklane stoliki, z których każdy umeblowany był kwiatami z magazynu. Ale Luiza była rozproszona tego dnia, aby zobaczyć, jak elegancki był wystrój. Martwiła się, co zrobi teraz ze swoim życiem, przez które będzie musiała przejść. Nagle słaby głos przerwał jej myśli. Proszę wybaczyć, panienko, czy nie ma pani nic przeciwko temu, abym wypił resztę pani kawy? Jeśli pani jej nie pije, oczywiście. Luiza była oszołomiona. Głos powiedział: to co? Luiza nagle spojrzała w górę i zauważyła przed sobą rozczochranego mężczyznę. Po jego wyglądzie nie zajęło jej dużo czasu, aby zorientować się, że jest bezdomny. Chce pan kawy? Zapytała zdezorientowana. Mężczyzna zauważył, że Luiza wydała się zagubiona, więc powtórzył. Tak, poproszę. Czy mogę ją dostać? Tak, wskazała na nią. Jasne. To znaczy, nie miałam zamiaru jej pić, więc proszę ją wziąć. W każdym razie odpowiedziała, oferując mu ją. Proszę dołączyć do mnie. Mężczyzna skinął delikatnie głową, zajmując miejsce. Jest znakomita, ale byłaby jeszcze lepsza, gdyby była gorąca. Zasmucił się, biorąc łyk. Dziękuję, że pozwoliłaś mi ją wypić. Nazywam się Jeffrey. Jeffrey Sand. Widzę, że coś cię trapi. Nie mam prawa wtrącać się w twoje sprawy, ale jeśli podzielenie się nimi sprawi ci ulgę, jestem do dyspozycji. Tak tylko mówię. Luiza uśmiechnęła się. To właściwie bardzo hojne z twojej strony, Jeffrey. Dziękuję, że pytasz. Szczerze mówiąc, czuję się okropnie, bo straciłam pracę. Jestem pielęgniarką. Mój szef stwarzał problemy w pracy, więc straciłam opanowanie i w odwecie nakrzyczałam na niego. Zwolnił mnie, a teraz nie jestem w stanie nic zrobić. Mam problemy finansowe, a teraz zostałam zwolniona. To straszne uczucie żyć bez pieniędzy. Natychmiast żałowała tego, co powiedziała. Zerknęła na Jeffreya, który miał jeszcze gorzej. Przepraszam, chyba przesadziłam. Przepraszam, jeśli cię uraziłam.
Nie, nie uraziłaś, Jeffrey odpowiedział, machając rękami. Wszystko w porządku. Mam nadzieję, że teraz, gdy wyrzuciłaś to z siebie, czujesz się lepiej. Jak najbardziej. Dziękuję. Pozwól, że przyniosę ci coś do jedzenia. Zaproponowała nagle, czując wdzięczność dla Jeffreya za jego dobre intencje. Zamówiła kanapki z tuńczykiem i świeżą porcję dwóch filiżanek kawy, chociaż wiedziała, jak bardzo skurczy to jej kieszeń. Oboje rozmawiali przy kawie. Luiza czuła, że jej serce na chwilę uwolniło się od wszystkich zmartwień. Podczas ich rozmowy Jeffrey roześmiał się i powiedział: gdybym był twoim szefem, przyjechałbym po ciebie limuzyną, zatrudniłbym cię w moim centrum medycznym, czy jakkolwiek to nazywają. Byłbym zachwycony, mając cię w swoim zespole. Jak ktoś mógłby cię zwolnić? Luiza zarumieniła się. To było to, czego dziś potrzebowała. Dziękuję ci, Jeffreyu. Po rozmowie z tobą czuję się naprawdę dobrze. Po zakończeniu ich kawy Jeffrey zaproponował, że odprowadzi Luizę do domu. Luiza zgodziła się, a podczas spaceru zauważyła, że Jeffrey zawsze stał za nią w znacznej odległości. Zwróciła na to uwagę, a jego policzki się zarumieniły. Widzisz, jestem bezdomnym człowiekiem. Ludzie zauważą, że idziemy razem. Mogą nie widzieć tego w odpowiednim świetle. Jestem brudnym, niechlujnym człowiekiem. Luiza uśmiechnęła się, kręcąc głową, i chwyciła go za rękę. Nie obchodzi mnie, co myślą inni, powiedziała. Jesteś człowiekiem o dobrym sercu, który poprawił mi humor, wysłuchując moich zmartwień. Twój wygląd i status mają najmniejsze znaczenie. Nie powinieneś pozwolić, by ludzie cię tak oceniali. Zasługujesz na szacunek. W porządku, Jeffrey przytaknął. Miał łzy zbierające się w oczach, gdy dotarli do domu. Luiza zaproponowała Jeffreyowi, aby spędził noc w jej domu i przespał się w pokoju gościnnym. Ale on odmówił, mówiąc, że nie chce jej niepotrzebnie kłopotać. Zamiast tego podziękował i wyszedł. To miła dusza, pomyślała Luiza. Powinnam była zapytać go również o jego zmartwienia. Jak mogłam być taką egoistką? Mam nadzieję, że jeszcze go spotkam. Naprawdę. Tej nocy do jej głowy wróciło, że jest w domu sama i nie mogła otrząsnąć się z faktu, że jest bez pracy. Płakała. Następnego ranka obudził ją dźwięk dzwonka do drzwi. Pospiesznie wrzuciła na siebie sweter i popędziła do drzwi. Otworzyła drzwi i zobaczyła mężczyznę w garniturze, który zaprasza ją do limuzyny, zaparkowanej przed jej domem. Dzień dobry pani, powiedział mężczyzna. Nazywam się Stuart i będę pani szoferem. Mój szef z niecierpliwością na panią czeka. Luiza obejrzała go od stóp do głów i powiedziała, że chyba jest pod złym adresem.
Panie Stewart, obawiam się, że nie jestem osobą, której pan szuka. Proszę pani, powiedział, czy to nie pani jest Louisą Simmons? W tym momencie Louisa była zdezorientowana. Nie znała nikogo, kto mógłby wysłać do niej limuzynę, ale chciała wyjaśnić tę sprawę. Obawiając się najgorszego, w telefonie miała wpisany numer alarmowy. Było to tylko jedno kliknięcie. Kto to mógł być? Kiedy samochód podjechał pod jedną z najbardziej prestiżowych klinik medycznych w mieście, ona poznała właściciela. Stewart pracował dla Jeffreya. Jakże inaczej i elegancko Jeffrey wyglądał w garniturze. Gdy Stewart otworzył dla niej drzwi samochodu, a ona wysiadła, Jeffrey wyjaśnił, że jest psychologiem. W ramach ekspertu społecznego dla swoich badań przebrał się za bezdomnego. Kiedy poznał Louisę, zobaczył ogień w jej oczach. Postanowił ją zatrudnić. Ludzie wiedzą, kim jestem, wyjaśnił. Widzisz, sława ma swoje wady. Gdybym zwrócił się do nich jako lekarz, nie byliby ze mną szczerzy i mój eksperyment nigdy by się nie udał. Zaproponował Louisie pracę i zatrudnił ją. Louisa zaczęła pracować w jego klinice, a wkrótce potem między nimi coś zaiskrzyło. Teraz są szczęśliwą parą, która wkrótce będzie miała dziecko. To wszystko na dziś. Polubcie i zasubskrybujcie nasz kanał. Do usłyszenia.